Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Rybki, a dzisiaj kontynuujemy naszą...
three eight, now that you've disabled the anti-air turret, we're making a supply drop near your current position. Keep an eye out for it. Payload includes a special anti-armor attachment for your D C seventeen. You're going to need it.
Yes! More explosives! You just made my day, advisor.
Kontynuujemy naszą misję w
Good to go, sir.
This place is sticky.
By the book.
One more down.
Separatists fly.
Star Wars Republic Commando. Ale nie będzie to dosyć łatwe, jak widać już od samego początku.
Nice clean hit, sir.
Staram się oczywiście ponownie nie wchodzić w słowo naszym towarzyszom.
Cat down.
Niech się ktoś podleci wyleczyć, halo.
You, Bacta, now.
Getting back to
Niech się któryś z nich wyleczy. Może być siódemka, mnie to jest obojętne, czy to będzie siódemka czy czterdziestka. czterdziestka, wycofuj się już
Cancel maneuver, Delta.
Just like the simulator.
stamtąd.
Cancel that Bacta, Delta.
No.
oh seven holding off. I'm on it. That's just what I needed.
A się można wyleczyć, czy nie?
Bacta applied.
Get yourself some Bacta, Commando.
Wybaczcie, bo już nie ogarnąłem, czy, czy on się będzie leczył, czy nie.
Retrieving back to sir. That did the job.
Dobra, on wyleczony, jeszcze my. Do przodu.
Look, sir, here comes the supply drop now.
Droids incoming.
Zacznijmy od Geonozjan, bo oni są bardziej irytujący.
Reloading.
A rzućmy im tam granat, powinno być po wszystkim dzięki temu.
Bucket of bolts down.
Niech ktoś się zajmie snajper, snajperką.
Let's take them down from here, Delta.
Yes, sir.
The size of that thing.
Znaczy, powiem tak. Ja powiedziałem w bodajże pierwszym
There's the core ship, sir.
Are you sure?
odcinku, że oni są szkoleni specyficznie, tak?
Uh, maybe there's another one around the corner.
Yy, pomyliłem się, gdyż każdy z, z klonów, no to są klony, tak? Więc każdy z nich jest szkolony w ten sam sposób, tyle że po prostu można im
Abandon position, Delta.
I could do this all day.
przydzielić pewne zadanie, tak? Pewną specjalizację na dany moment, yy, którą my też moglibyśmy wykonać i wiecie co w tym momencie mi waliło. Okej, okay, moi drodzy, wracamy już na miejsce.
Cause.
Jak widzicie, trochę droidów tutaj poszło w międzyczasie, ale no...
Eliminate target.
I'm down.
Sir, this gunship turret is still functional.
No jasny gwint!
We could use it against those droids.
Czy mój telefon może z łaski swojej przestać spadać na podłogę? Okej, to jest w ogóle granat zbliżeniowy, trzeba pamiętać.
Squad got a solid shot. It was a pleasure.
Niech ktoś tam pójdzie i się zajmie...
Delta, control that turret.
Six two, manning turret.
Niech ktoś zajmie tą wieżyczką.
Take them out from there, Delta.
Niech ktoś też się zajmie snajperką.
Moving to your mark.
Turret ready, sir. They're dead, they're still
Oh, now we've made them mad. Good.
Okej, pięknie poszło. Ja się w tym czasie może wyleczę tutaj, gdy oni walczą. Ja szczerze będę... A nie, ja, nie, ja mam full H P, to wyślijmy tam kogoś.
Initiate vector procedures, Delta.
Yes, sir. On my way.
Okej, siódemka się leczy.
That helped.
Eliminate target.
Give me another.
Kurde, pięknie im idzie zabijanie tych wszystkich przeciwników. Tak.
Disengage turret, Commando.
Wycofaj się już stąd.
That'll make them think Twice.
Idź się wylecz.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ten droid się chyba tam trochę zbugował. Dokładnie. Tutaj poszło.
Cancel snipe maneuver, Commander.
Wycofaj się z tego położenia snajpera.
I'm good. Let's go.
I załatwmy te tego geonozjanina. Lecimy, dobra. O, o fuck.
Eliminate target.
Okej, cofnijmy się.
Give us some sniping, Commander.
Moving into position.
Niech się cofną tam do pozycji.
Sir, please make up your mind.
Da, nic, nic tu nie zrobię.
Should the enemy, not me.
Musiałem go tam trochę pokiereszować, sześćdziesiąt dwa.
Huh?
Ponieważ ten...
Yes, sir.
Delta three eight has been hit.
Ten gość mógł być troszeczkę problematyczny. Dobra, moi sobie muszą na razie tam poradzić jakoś.
Can you die later, sir? It just isn't a good time now.
Dobrze, no umrę później. Na razie się zajmijcie tym wszystkim.
We've lost Scorch.
Droid scum.
Na razie niech robią to, co mają robić. Okej, nie, muszą
I see
I need help,
przyjść.
six three eight.
Commanders.
Muszą niestety przyjść tutaj na chwilę. Gdyż tamci po prostu się nie ruszą.
Hold back ahead. Be right back.
Eliminate target.
My tam ten granat, którego... Którego... O kurde. Na bardzo krótką chwilę go tylko ogłuszył.
Good shot, sir.
Dobra, leży.
Hit confirmed. six two getting help.
Ty gościu już chodź stąd.
Delta, form up.
They just don't work.
Tutaj temu pomagają. Geonozjanin leży. To był punkt snajperski, dobra, ale nie tak robimy. Jeszcze się wycofamy na sekundkę.
I'm good as new, sir.
Stop limping around and get some bacta, soldier.
Retrieving back to...
My sobie jeszcze zbierzemy tutaj amunicję przede wszystkim. Granaty, dokładnie mówiąc. Kolejny geonozjanin, który się gdzieś tutaj rzucił. Nikąd.
Oh, I'm healthy now.
Ja się też tutaj wyleczę w międzyczasie, bo też mi się oberwało, jak dobrze pamiętacie.
Heal up.
Podeślimy to jeszcze siódemkę.
Retrieving back to... I'm tapped out. Scratch one back.
To leży. Siódemka zaraz się pewnie wyleczy, a my w tym czasie już lecimy dalej.
That helped.
Myślę. Nie, no nie jest za ciekawie, jak tutaj patrzę. O cholera.
Eliminate target.
No to nie był najlepszy rzut, szczerze mówiąc.
Let's show 'em some real firepower.
Niech ktoś ogarnie działko.
I got it.
Eliminate target.
Ain't calling the big guy.
On the turret. Squad leader down.
Take out that droid.
Specjalnie oddałem tą, to działko temu gościowi i go trochę osłaniałem, żeby on mógł właśnie rozwalić tamte droidy.
Can you die later, sir? It just isn't a good time now.
Droids incoming.
Ale niech się zajmą tym, co robią.
Going to bed, droid.
Dlaczego ja im tak w ogóle dużo oddaję? Bo ja jestem liderem, ja mam przede wszystkim tym składem operować, a nie, nie wykonywać za nich rzeczy.
Eliminate target.
Excellent hit, squad leader.
Eliminate target.
Trochę kończy, skończyła mi się amunicja. Są jakieś spoty snajperskie? Niestety nie. Czemu oni tam we dwóch idą? Co za idioci, powiedziałbym szczerze.
We've lost oh seven.
Watch that blaster fire.
Trochę ich poraziło przeze mnie teraz.
Squad member incapacitated.
Oh, these clankers.
Znowu mi się cholerka oberwało.
Subject terminated.
Tam jest kolejny super droid.
Area secured.
Poczekam, aż się troszkę zbliży. Przeładowanko teraz. Zobaczcie, musimy najpierw zniszczyć te droidy, zanim cokolwiek dalej zrobimy. On tam jeszcze dalej bije. Cholera, kolejny? Nie, dobra, to był ten sam cały czas. Okej, wezmę, uzupełnię amunicję.
Abandon turret, Delta.
Ty się już wróć stąd, idź pomóc im.
Turret maneuvers complete, sir. Here's some help, six two.
Ja się, ja się w tym czasie wyleczę. Za sześćdziesiąt dwa i siódemkę też wyślemy do leczenia. Dobra. sześćdziesiąt dwa powinien wstać.
Stop limping around and get some Bacta, soldier.
Więc niech leci się wyleczyć.
Yes, sir. Thank you, sir. Scorch good for engagement.
Ten zaraz pomoże siódemce? Nie, olał siódemkę, to ja pomogę siódem,
See to him.
Assisting Delta oh seven.
siódemce. Pomagamy mu we dwóch, trudno. Mniejsza o to.
Back to... Ah.
Mount that turret, Delta.
Niech się poleci wyleczyć.
Affirmative, sir.
Siódemka, ale siódemka, czemu ty się nie chcesz iść leczyć? Aha, okej, bo chciałem coś innego.
Target's confirmed.
Delta, form up.
Moving on, sir.
You could use some Bacta, Delta.
Siódemka, wróć się tutaj.
On my way.
Czy wy się już zaczęliście strzelać? O, trochę mnie wkurza to, że nie mam do końca takiej władzy, jakiej, jaką bym chciał tutaj. Okej, nie, na szczęście jeszcze nie strzelają. Poczekamy, aż siódemka się wyleczy i zaraz tutaj wróci do nas.
This door's shielded, sir. Looks like we have to go around.
Damn droids! Let us through!
Okej, tak musimy to obejść. Czy one teraz nam... Okej, myślałem, że mamy zamkniętą tą, tą drogę. Tę drogę, przepraszam. Mogę to jest pełno naszych, naszych um, republikańskich um, dzia znaczy działek, tych samolotów, nie wiem jak nazwać,
On the move, awaiting orders.
które po prostu tutaj leżą. Teraz, aha, ja to mogłem wziąć to, okej.
Hmm. An anti-armor attachment. This should come in handy against all these droids.
O, okej.
Anti-armor. Oh, this is nice, boss.
Wszystko jasne.
Very nice piece of ordnance here. Debris blocking our path here, boss. We need to detonate the rocks to get through.
Czyli trzeba było to wziąć zanim
And I'm not just saying that because I love to blow stuff up.
Yes, you are.
zanim e, przeszliśmy do dalszej części, czyli wysadzenia tej, tej barykady, czy cokolwiek to jest.
Get rid of the things trying to kill us, and
W każdym razie skał.
Stand back, Delta.
this ain't such a bad place.
Target
Okej, ustawcie się tam.
Look, sir!
annihilated.
Droids!
Begin snipe maneuver, Delta.
Let me show you real marksmanship. Meet the Maker droid.
You got one, Commando.
Skupmy się na nim. Nie mogę go nie mogę w niego wycelować, bo jest za skałą.
Super battle droids!
Eliminate target.
Okej, rzućmy im granat. Nie ten akurat chciałem rzucić, chciałem rzucić ten. Żeby ich kiereszować znowu. Okej, okay, ten leży,
Subject terminated.
Good take, lead.
ten leży. Więcej droidów. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera.
Reloading.
Begin snipe maneuver, Delta.
Niech ktoś tutaj przyjdzie.
This one's mine.
Kureczka.
Good to go, sir.
Dobra, nie o to mi chodziło do końca.
What's that?
It's a spider droid, look out!
Delta, pay attention. You may only have one shot at this.
Okej, dostał. O fuck.
You're looking at a dwarf spider droid, one of the Commerce Guild's nastiest anti-infantry units. Its Durasteel plating is
Ah, I need help, Commandos.
To tyle, jeśli chodzi o...
rated for starship hulls and is nearly invulnerable to small arms fire. Only its optical cluster, the red orb on its abdomen, is unshielded and vulnerable.
In other words, shoot the big red spot.
Focus on that optical cluster, Delta.
Fuck.
Droid destroyed.
No to tyle, jeśli chodzi o strzelanie w jego, w jego soul
We need to set up an anti-armor position now. There. That looks like a good spot.
Spider droid? Can you die later, sir? It just isn't a good time now.
Uh, back to
Assisting lead.
Chyba troszeczkę mi nie poszło.
now.
Powering up.
Mogę kogoś tutaj wysłać po to, żeby się zajął tym spotem.
Heal up heavy weapon fire, Delta.
Mogę. Ja tamtego droida będę obrzucał granatami.
Expecting company.
Okej, powinno to pomóc trochę chociaż naszym. Ten tutaj teraz go obrzuca właśnie, znaczy strzela do niego z, z tego, co my dostaliśmy z tej nowej broni. Przeciwpancernej, jeśli dobrze rozumiem.
Take them out from there, Delta.
Niech ktoś tutaj się, się ustawi jako snajper.
On my way. six two powering up. Why do we always get the tough jobs?
Well, this wouldn't take so long if you could aim.
Give me another.
Okej, poszło.
Back to the scrap heap, Clanker.
Naprawdę, gdyby nie moi, to bym...
I sure hope we don't encounter many more of those.
to bym nie dał rady.
Stop limping around and get some bacta, soldier.
Retrieving it, sir.
Dobra, amunicja zebrana. Granatów raczej specjalnie nie mamy.
Feeling better now.
Niech ktoś się jeszcze tutaj przyjdzie wyleczyć.
Abandon position, Delta. Heal up, Delta.
Yes, sir. Thank you, sir.
My zbierzemy co możemy.
Let's use this clear line of fire.
On my way.
We've reached the entrance to the core ship, but it appears to be shielded.
Niech ktoś tutaj przyjdzie.
Affirmative, Delta. Hold position. We're bringing in some air support now.
Delta Squad, this is Gunship Wing Delta four two. We're closing in on your position now. Stand back from the entryway.
Fuck.
You're late to the party, pilot.
You should be happy I got here at all. It's a nightmare out there. We've got a visual on the target area. Initiating firing run now. You boys are gonna want to stand back.
Take cover!
Shield destroyed.
Mmm, coś pięknego, moi drodzy, nie sądzicie?
Thanks for the assist, four two.
Glad to be of service, Delta.
A ty się stąd wracaj już.
Now get into that core ship and secure those launch codes.
Bloody places.
Fuck.
Droid target down.
Tam znowu rzuciłem granat przed naszego praktycznie centralnie.
So much for boarding this thing undetected. I thought this was a covert op.
Nie skupiłem na tym super droidzie do jasnej ciasnej.
Cause.
Strasznie mnie wkurzy, że oni czasem te
Eliminate target.
Squad leader, good shot.
It was a pleasure.
swoje cele anulują. Z jakiegoś powodu.
Eliminate target.
A nie, on cały czas jest celem, tylko po prostu nie jest tak podświetlony. Widziałem przez ścianę właśnie, że przed chwilą był. On jest po prostu na czerwono zaznaczony na naszym radarze, tak. Śmiesznie. Dobra. Wycofaj się już stąd.
Delta, form up.
Just like the simulator.
Tamtąd. Czterdziestka. Dobra i... Dobra, nie, nie leczymy się, po prostu lecimy dalej.
Let's do this quietly, Delta.
Niech ktoś tutaj się zajmie drzwiami.
Keep me covered, Delta.
O jasny gwint. O jasny gwint.
A few seconds more.
Przecież to się dobrze nie skończy.
Slice successful. We're good to go. Go, go!
Niech ktoś zajmie to, tą pozycję snajperską.
Take up snipe position.
Moving into position.
Niech ktoś się zajmie też tym.
Let's crack that terminal, Delta.
You got it. Droid deactivated.
Nie mamy granatów już tych stunujących. Weźmy snajperkę. Okej.
One.
Leży. Udało się.
I've accessed the network. Let's go.
W miarę. Otwieramy sobie most? Tak. A nie, to przyjeżdża po prostu do nas. To jest... Nie, dobrze.
Nice hit, Delta three eight.
Otwiera się. Dobrze powiedziałem. To jest coś a la most taki zwijany. Okej. Ja się wyleczę. Moje H P troszkę leży. I lecimy dalej.
Good job, Delta Squad. Now that you've reached the core ship, it's time for you to split up. Each of you is tasked with disabling a different critical system within the ship. Taking out these critical systems will weaken the ship defense components and make achieving your ultimate objective easier. Remember, it is imperative that you retrieve those launch codes.
Almost done here.
Good luck, Deltas. Door sliced and clear for entry, sir.
All right, sir, in you go.
No i moi drodzy, w tym momencie będziemy się dzielili. Ja delikatnie mimo wszystko wybaczcie, ale przyciszę te głosy, gdyż są w moim odczuciu troszkę za głośno.
Anyone hear that? Be hunting.
To co, wchodzimy? Wchodzimy. I każdy z nas będzie miał teraz swoje własne zadanie.
This is Delta thirty-eight. Amen.
I w tym miejscu mniej więcej zakończyłem swoją przygodę z ze Star Wars Republic Commando. Grałem w nią, w tą, w tę grę po raz pierwszy.
Now that you're on board the core ship, your mission is twofold. Your primary objective is to download the launch codes from the ship's bridge. With the codes, we can halt the evacuation of the droid army. Your secondary objective is to permanently disable this core ship. En route to the bridge, each member of Delta Squad will sabotage critical systems throughout the ship. This elevator should take you to the Super Battle Droid storage racks. Navigate through the racks to the control room and disable its systems. Once you've disabled the droid loader, rendezvous with your squad and make your way to the bridge. We're counting on you, three eight. Good luck. Advisor out.
Alone against all these droids? They don't stand a chance.
Też bardzo pewny siebie jest nasz towarzysz. O, cholera. Ja to może od razu wysadzę na wszelki wypadek. O, cholera. Dobra, to nie było najmądrzejsze. Okej, moi drodzy, teraz zniszczyłem tę wieżyczkę szybciej.
four oh reporting. Running into a little droid trouble.
Pytanie, czy on się znowu aktywuje, czy nie? Tak, on jest cały czas aktywny, cholerka. Przeładujmy szybko. Wiem, że mógłbym to zrobić troszkę inaczej, ale właśnie chciałem go wyeliminować tak, żeby się nie, poz- nie pozostałe nie obudziły. Nie powinny teoretycznie teraz. Tak, i on rzeczywiście musiał też wyjść, tak czy inaczej, ze względu na to, co się tutaj będzie działo zaraz. Ponieważ właśnie musiałem tędy przejść.
oh seven here. I've infiltrated the repulsor lift control room. Slicing the system now.
Nie, przepraszam, to jeszcze nie jest ten moment, gdzie ja skończyłem, mój błąd. Ja skończyłem w pewnym...
That shook 'em up.
Powiedzmy, że skończyłem wentylacji, tak, tak, taki mogę wam spoiler powiedzieć.
four oh, resuming course towards primary power conduit.
Żeby nie spoilować bardziej. Teraz jasno, dobra, oberwał.
Squad, our presence is no longer a secret. Keep alert.
Dobra, jakiś droid... O Jezu, a to jest wieżyczka! Jasny gwint. A się dziwię, co mi tak przywaliło mocno. Dobra, dobra, dostał. Muszę sobie go oznaczyć zaraz. To jest ile ma H P. Dobra, leży. To było bliskie. Nie, nie zauważyłem tej wieżyczki, szczerze mówiąc. Muszę się bardziej rozglądać ewidentnie. W sumie to, to może i wcale się nie pomyliłem aż tak bardzo, jeśli chodzi o, o, o to, gdzie skończyłem, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie ta misja.
six two here. I think I've reached the coolant intake valve. Uh, no, wait. It's an exhaust port.
six two, could you can the chatter until you've got something useful to say? four oh, slicing primary power conduit now.
Podoba mi się to, jak sobie jaja robią tutaj z siebie, w sensie te ich żarty, no to, to jest coś fajnego, tak? Zawsze się myślę, klony...
six two reporting. I finally located the coolant intake valve. Planting charges now.
O kurde, było blisko. Zauważył nas. Yy, wydaje mi się, że zawsze klony się tak raczej kojarzyło z takimi bezmózgimi po prostu maszynkami, które szły, a tutaj rzeczywiście oni mają, one mają swój humor. Jest pokazana ich praca, powiedzmy.
This is quite an operation they've got.
Ale jasno, zauważył mnie. Myślałem, że tutaj nie będzie ochrony dodatkowej z tyłu. Myślałem, że one po prostu będą tutaj pracowały, te droidy. Ale dobra, teraz moi drodzy, jako że jesteśmy sami, musimy troszkę bardziej na Rambo pójść, ponieważ nie ma innej opcji. I tutaj z tym nic nie możemy zrobić.
I'm in the loading block control room.
Więcej.
Roger three eight. I'm uploading an anti-protocol worm that will completely disable their loading operations. Find a terminal and slice it in.
Affirmative.
Okej, leży. Ładujmy. Mamy w ogóle mało amunicji do tej snajperki. Dlaczego z niej korzystam? Dlatego, że nie chcę po prostu walić w nich tysiące strzałów. A tego nie rozwaliłem jakimś cudem tą snajperką, okej. Myślałem, że to zrobiłem, szczerze mówiąc. Okej, dziesięć sekund, szybka konsolka. Powiem wam, że to jest całkiem fajne, podoba mi się ta gra, pod, właśnie pod tym względem, że właśnie nie było nigdy wcześniej, wydaje mi się, takiej sensownej, takiego sensownego pokazu, jak wyglądało życie klona, tak? Jak wyglądała jego walka tutaj.
I think I All right, squad. Secondary objectives complete.
Gdzie one były cały czas
Rendezvous on sub-level one one five seven.
You got it, boss.
Yes, sir.
Affirmative.
traktowane jako właśnie takie maszynki do zabijania, jako takie bezmózgie totalnie, wiecie, rzucane na rzeź. I rzeczywiście trochę jest tak, że oni są rzucani na rzeź, oni nie mają odpoczynku, ale oni są do tego stworzeni, ale te, z drugiej strony natomiast są pokazani z takiej właśnie bardziej ludzkiej strony jako,
We really did a number on this ship.
jako klony wbrew pozorom. Okay. Te są chyba całkowicie wyłączone, mają białe kropki, te mają czerwone, czy są na stand-by'u.
Running into a bit of trouble here.
Cholera.
We're under attack, sir.
We've got a droid situation, boss.
Die, you metalhead piece of trash.
I don't think Trade Fed security appreciates our work here.
Leży. Leży.
Heads up, Deltas. We've put quite a dent in the ship and they don't like it.
Dobra.
The way these droids are swarming, one might think we weren't welcome.
Fuck. Okej.
Just keep them at bay for now. No heroics. Once we're all back together, we'll get ourselves to the bridge, and then we're off this piece for good.
Affirmative.
You got it, boss.
Copy that.
Okej, czyli moi drodzy, chodzi na to, iż... iż... O, ja tam widzę droida jeszcze jednego, ale tutaj większość z nich dostaje takich spięć strasznych. On by się mógł tutaj... Nie, on tutaj nie może podejść, chyba że podejdzie rzeczywiście. Ja go wtedy będę mógł wysadzić. Okej, czy któryś z tych się aktywował? Nie, on dostał krótkiego spięcia. I ten został zniszczony, super. Wentylacja. Jeszcze te dźwięki to stąd i takie wytyfy, co się tutaj dzieje. Okej, te droidy też tak trafi. Dobra, ale tam jest kolejny. Fuck.
three eight. Come in, three eight. I think Delta Squad has been eliminated.
To był mój błąd. Okej, moi drodzy, wracamy w to miejsce już. Myślę, że bardziej ogarnięci. Mamy te e, granaty, które pozwolą nam na właśnie na ogarnięcie tego w ten sposób. I również tak. Dobra, ten chyba nie żyje. A sam siebie przez to poradziłem. Ten stoi cały czas. Wrócę się na sekundkę, ponieważ potrzebuję H P.
No muzyka to jest mistrzowska absolutnie. No, przed chwilą sami powiedzieliśmy, że ma być no heroics, właśnie tutaj te wszystkie droidy niestety musiałem zniszczyć przy tym podejściu. Yy, miało być no heroics, a my co robimy? My bawimy się w takiego herosa właśnie. Wow. Ale jest, moi drodzy, wychodzimy stąd już. Do kolejnego pomieszczenia. Do kolejnej misji. Na kolejną misję, moi drodzy, wyruszamy. Ale... Ale zobaczymy tylko jej początek.
Nothing on scanner. Visual scan negative.
I w tym miejscu się pożegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, aby zostawić suba, dać łapkę, wpaść na naszego Discorda, albo do czego was serdecznie zachęcam. Zostańcie moimi patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku i na razie.